Dzień dobry, drodzy słuchacze. Witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj w odcinku z serii Prawda Was wyzwoli. Odcinek Nie potrafisz być sam, to dlatego zawsze przegrywasz.
Witam Was, Grzegorz.
Kuba. I na wstępie oczywiście jak zwykle poprosimy Was o łapki, komentarze, subskrypcje, dokładnie w tej kolejności. Lecimy, Grzegorz, z tematem.
Okej. No dobra, to żeby nie było, że ja byłem taki zawsze wspaniały i super, no to ze wcześniejszych moich lat pamiętam związki, kiedy generalnie kończyłem jeden i za chwilę zaczynałem nowy i tak na zakładkę ciach, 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 ciach.
Dobrze, że najpierw kończyłeś, potem zaczynałeś. <laughs>
Nie no, czasem nie ja kończyłem, żeby też nie było. <laughs> Czasem się kończyło albo kobieta kończyła, różnie bywało. Natomiast no, szło to na zakładkę, tam nie było jakichś długich przerw, mianowicie nawet nigdy nie, znaczy no tak, nie było dłuższych przerw niż tam 2 czy 3 miesiące, tylko tam był czasem 2 tygodnie, czasem miesiąc, czasem 2, także leciało no, praktycznie na zakładkę.
Mhm.
No i jakby patrząc na to z tej perspektywy, no nie wychodziło z tego nic dobrego. Dlatego teraz dziwię się trochę facetom, że jakby nie, mimo że sam to robiłem, no nie potrafią być chwilę sami ze sobą. Tylko tak jakby wiesz, no rozwala się związek. Mamy przykład zresztą też jakby no, w naszym środowisku, naszych znajomych, że no ktoś się tam dostanie, mija tydzień, on już musi mieć kogoś, tak?
No tak.
No i
W każdym razie próbuję.
tak, próbuję, no czasem się udaje, czasem nie, ale no zazwyczaj nie kończy się to najlepiej. No i tak pogadamy trochę, rozwiniemy ten temat, czy od razu szukać kogoś, czy sobie przepracować ten czas po tym związku. Ja uważam, że trzeba na pewno zastanowić się, co poszło nie tak.
To poczekaj, bo ja myślę, że też dużo będzie zależało jakby w tym, co mamy w punktach tutaj wynotowane, od tego, jaki to był związek.
No.
Bo faktycznie, jeżeli to są związki typu 3 miesiące jestem z dziewczyną, rozstajemy się, 3 miesiące jestem z następną, rozstajemy się, to bawcie się i co tydzień, tak? Bo to jakby żaden z nich nie jest poważny. I tak naprawdę po żadnym z nich nie bardzo jest co przepracowywać. Ale jeżeli to był związek 3 lata jestem z dziewczyną i się rozstajemy, no to już z jakiegoś powodu 3 lata razem wytrzymaliście. Z jakiegoś powodu już można wyciągnąć wnioski, to się rozsypało, tak? I tu już jest nad czym popracować, tak? Żeby choćby w następnym związku albo lepiej wybrać, albo nie powtórzyć błędów, które spowodowały, że ten się rozsypał.
Znaczy tak, jeśli szukasz na zakładkę, tak jak ja to no, dawien dawna robiłem, no to na pewno ta selekcja nie była zbyt wygórowana, nie oszukujmy się.
Tak.
Tylko to było, a dobra, podoba mi się, no to okej, niech będzie, nie?
No.
<laughs> I hulaj dusza, piekła nie ma. No i niestety, okej, jakby to daje ci jakieś tam nowe doświadczenie i tak dalej, tylko no niestety też przepala bardzo cenny czas.
I o ile ma się lat 20, no
No właśnie, to się ma tego czasu dużo przecież.
to się ma dużo, trzeba poszaleć, pobawić się,
Jak jest. No, trzeba przede wszystkim właśnie potestować, popróbować.
potestować. Natomiast jeśli później <laughs>
<laughs> Pić mi się chce, no co chcesz.
napij się, jeśli później jest się po 30, no to może nie, że tego czasu jakby już nie ma, bo ten czas dalej jest, tylko tak człowiek bardziej go szanuje. A przede wszystkim szanuje swoje emocje i no tak, emocje, tak, no to jest też jakaś rzecz, nad którą jakby no przepalasz, tak, coś wkładasz emocje, myślisz, że wyjdzie, nie jesteś selektywny, czyli dobierasz na chybił trafił i czasem się trafi, nie?
Mhm.
Ale czasem też nie. No jak ci się nie trafi, no to w tym momencie no czujesz, nie wiem, czy rozczarowanie, rozgoryczenie, wkładałeś w jakiś związek czas, emocje, ten, a nagle się okazuje, że no nie byłeś selektywny, wyszła kupa, nie? I ja uważam, że właśnie powinno się nie przeskakiwać z związku na związek, jeśli się jest tam po jakimś wieku, nie wiem, po 30 nazwijmy to, czy po 35 roku życia, tylko stanąć na chwilę i zastanowić się nad pewnymi rzeczami, przede wszystkim czego się chce, czego się nie chce. Ja teraz już jakby wiem, czego chcę, czego nie chcę. To też trochę, jakby to powiedzieć, pogarsza, nie pogarsza, utrudnia znalezienie odpowiedniej partnerki, no bo jesteś bardziej selektywny, widzisz już jakieś zachowania, które diagnozują ci, co się <laughs> może wydarzyć później.
Mhm.
No i stwierdzasz, kurde, dobra, to no nie, z tą dziewczyną jednak nie chcę, bo miałem to w przeszłości albo coś podobnego, więc no nie, dziękuję, tak? Jakby nie chcesz drugi raz tych samych dram czy jakiejś tam sytuacji. No i się zastanawiasz i jakby twój krąg poszukiwawczy no zawęża się do coraz węższej grupy, no bo tych dziewczyn nie masz na tyle takich fajnych, jak szukasz, jakbyś sobie tego życzył i te poszukiwania trwają dłużej.
No oczywiście, no zawsze jak wstawiasz jakikolwiek filtr, no to ten filtr eliminuje jakąś część, tak?
Tak, dokładnie.
To jest normalne.
No i później się frustrujesz, no i jest dużo facetów, którzy jakby wiesz, no rozstają się, są jakieś czasami, jest fajnie ten, nagle przychodzi ten bach, ta samotność. No i niektórzy widzę na przykład sobie średnio z tym radzą.
No, nie wiem, no ja nie doświadczyłem tego momentu długiej samotności, więc nie wiem. Ciężko mi się tu odnosić z moich własnych doświadczeń, no bo ja, nie oszukujmy się, szybko wyszedłem z 20-letniej relacji i szybko wszedłem w nową relację.
Szybko, no tak.
To była kwestia miesięcy, tak, u mnie, w moim przypadku.
Więc okej, ale z drugiej strony wydaje mi się, że ja bardzo intensywnie wyciągałem wnioski z tej mojej poprzedniej relacji, co tam było nie tak, czego bym nie chciał mieć w nowych związkach, czy w nowym związku, tak? I no akurat no, z racji tego, że ja trochę szczęścia w życiu mam, trafiłem na dziewczynę, która jakby nie miała tych wad, których ja chciałem, żeby dziewczyna nie miała, tak?
No dobra. Tak, ale też wyselekcjonowałeś, pamiętasz, było ileś potencjalnych kandydatek, które sam odstrzeliłeś na zasadzie takiej, że no tam je zamknie w złotej klatce, pamiętasz? I będę se siedział, będę karmiony, ale będę żył w złotej klatce, tak?
Tak. <laughs>
I jakby sam wiedziałeś, czym to się skończy, że prawdopodobnie nasza przyjaźń się też zakończy, bo zostanę zbanowany.
No.
No i wiele innych rzeczy też się posypie, tak?
No pewnie tak. Znaczy nie, no generalnie to tych kandydatek było dużo. Znaczy dużo, dobra, okej, no. Ileś ich tam było, tak? Nie wiem, dużo to jest kwestia bardzo subiektywna.
Względna.
I faktycznie tak, no ten mój filtr był dość takim ciasnym sitem. I uważam, że właśnie kwestią szczęścia jest to, że przez to sito przecisnęła się moja obecna partnerka. I naprawdę, no, ile jesteśmy ze sobą półtora roku i ja póki co nie widzę, żeby coś przeszło przez to sito, coś, czego nie chciałem, żeby przeszło, tak?
Okej, no to dobra, to trzeba mieć trochę i szczęścia, i odpowiednie filtry, nie? I właśnie jakby mamy wśród naszych znajomych takie osoby, które no bardzo chcą tu i teraz już kogoś mieć, nie?
Tak, i biorą jak leci, bez filtrowania. <laughs>
No tak, niektórzy tak, nie?
Znaczy jest to rzadkie sito, o tak, <laughs> w ten sposób mogę powiedzieć.
Bardzo rzadkie, tam dużo może tak, dużo może przelecieć. No i niestety później się to kończy tym, że wchodzą w nowy związek, który jest równie porównywalnie słaby jak poprzedni, albo jeszcze gorszy.
No, desperacja powoduje zazwyczaj, że jest gorszy. <laughs> Więc nie można być zdesperowanym. No ale dobra, teraz jak już to... Bo pytanie było, dlaczego faceci nie potrafią być sami? Na to pytanie spróbujmy sobie odpowiedzieć. Gdzie, jakie warunki trzeba spełnić, żeby potrafić przez jakiś czas funkcjonować samemu?
No.
Bo my, broń Boże, nie namawiamy was o celibatu, tak?
Wiesz co, no
Jakby chcemy, żeby każdy sobie znajdował partnerkę po związku, tylko jakby to z naszych doświadczeń i naszych znajomych, a trochę ich mamy, wynika, że nie należy tego robić po tygodniu, tylko właśnie trzeba sobie dać ten czas na przepracowanie, tak? I można to przepracowywać samemu, co jest ok, ale dość czasochłonne. Można przepracowywać z grupą znajomych, co bardzo skraca ten czas przepracowywania, ale istnieje spora szansa, że dostaniecie dużo nieprofesjonalnych rad, a można też po prostu zrobić to profesjonalnie, czyli sobie na przykład pójść do psychologa.
ja nigdy nie korzystałem, mi wystarczyły takie domowe metody, nazwijmy to.
Natomiast wracając jakby do tematu, no to dlaczego faceci umieją być sami? Mi się czasem wydaje, że to jest to, że nie mają, nie wiem, kolegów, przyjaciół, znajomych na tylu, żeby mogli sobie z nimi o pewnych tematach pogadać. Czują się sfrustrowani, no bo zawsze ktoś był, ta dziewczyna była, a nagle ona sobie poszła, czy się rozstali, no było jak było, tak, tego nie wiemy. No i zostajesz sam, nie masz za wielu znajomych, nie masz z kim pogadać, czujesz się sam, brakuje ci tej drugiej osoby, bo byłeś przyzwyczajony, żeby ona była.
Hmm? Tak.
No i nagle jest kaszana, jesteś sam, wracasz do pustego domu, za bardzo nie ma się do nikogo, nie ma się do kogo odezwać.
Mhm.
No i starasz się zapełnić tą pustkę.
No i właśnie w tym momencie trzeba mieć przyjaciół, po prostu.
No to tak, no to mówię, to jest jakiś tam warunek, nie? A druga sprawa, czy następna, bo nie wiem ile ich tam będzie, jest taka, żeby zastanowić się właśnie nad tym, co poszło nie tak, co było takiego złe w tej byłej partnerce, czego byście nie chcieli w nowej i już szukać po to, no, żeby znaleźć kogoś bardziej odpowiedniego.
No, czyli to, o czym mówiliśmy, nałożyć filtr odpowiednie, tak?
Tak, nałożyć filtr, zgadza się.
Tylko żeby ten filtr sobie zbudować, to faktycznie trzeba wykonać dobrą analizę tego, co poszło nie tak.
Zgadza się. I
Co nie jest znowu aż takie proste, bo mamy no niestety taką tendencję, że póki jesteśmy w związku, to idealizujemy, a z kolei jak związek się rozwala, no to jaki jest
negujemy,
odwrotnie od deprymujemy? Nie, nie deprymujemy.
deprymujemy, no może być tak.
Tak? Okej. I wtedy jakby wydaje nam się, że ta osoba, z którą się rozstaliśmy, miała dużo więcej wad niż faktycznie miała. Więc znowu tutaj przydaje się jakaś obiektywna ocena, takie spojrzenie z boku, tak? To jest trochę tak jak nasze rozmowy po moim rozstaniu z moją byłą małżonką, tak? Gdzie ja wtedy klołem, rzucałem mięsem i w ogóle wszystkim, tak? A ty mi mówiłeś, zobaczysz kiedyś jeszcze jej kwiaty kupisz, tak? <laughs> Miałem obiektywny obraz z drugiej strony, jakby twoja relacja, jak to wyglądało, tak? No i to, wiesz, gdzieś powoduje, że właśnie znowu wracamy chyba, kurczę, do takiego tematu, że facet powinien mieć przyjaciół, no.
Tak, przyjaciół, ale przede wszystkim swoje życie, tak? Jeśli nie masz nic poza jakąś tam pracą, w sensie jakieś, nie wiem, hobby, czy lubisz sobie gdzieś wyjść, nie wiem, na rower pójść, jakieś coś, co robisz, czy nie wiem, tak jak my ten kanał zrobimy gdzieś tam hobbystycznie sobie, no wpadłem na taki pomysł i sobie coś działamy, po prostu coś sobie robimy razem, tak?
No.
I nam to zajmuje jakiś tam czas, czy cokolwiek.
Ostatnio całkiem dużo czasu, także poprosimy o subskrypcję, komentarze i lajki.
Tak. I jeśli jest osoba, która wraca do domu i nie ma zainteresowania, nie ma co z sobą zrobić, no to znowu czuje tą pustkę, bo ma nadmiar wolnego czasu. No i co robi? No siedzi i myśli, tak?
<laughs> Albo siedzi i pije, co gorsza.
No to już są skrajne jakieś tam przypadki, no tego, tak?
Wcale nie takie skrajne. Po rozstaniach bardzo wiele osób wpada właśnie w taki Nie nazwę tego ciągiem alkoholowym, ale to się nazywa tak wysoko funkcjonujący alkoholizm. Oni dalej chodzą do pracy, wszystko jest okej, ale wiesz, wieczór bez 4 piwek to tak, to jakby go nie było.
Okej, no to nie polecamy.
Naprawdę, to jest dość takie powszechne zjawisko.
Czy wiesz, czy nie uprawiają jakiegoś sportu, no czegoś, czy z jakimiś ludźmi gdzieś tam się nie spotykają, czegoś robią, czy w sensie jakby nie masz takiego swojego życia, no to wracasz do domu, no i co masz robić? No i znowu ci tej osoby jeszcze bardziej brakuje niż normalnie jakbyś miał, nie wiem, przyjaciół, jakbyś miał te swoje życie, czyli te hobby, zajęcia, czy nie wiem, coś sobie, czy się jakoś tam rozwijał, czy coś działał po pracy, tak? No jest masę rzeczy ze spożytkowaniem czasu, tak?
No.
No można, nie wiem, pracować nad sobą, można zarabiać dodatkową kasę, można się gdzieś tam spotykać, a można też robić rzeczy, które się lubi, tak? Albo łączyć te wszystkie rzeczy w jedno, nie?
No. To tak, tutaj można dużo. No i trzeba, mówię, no, znaleźć sobie jakieś fajne zajęcie, tylko też właśnie bardzo ważne z kolei, żeby nie pójść ze skrajności w skrajność, tak? Czyli z tej takiej samotności samotności nagle wpadniemy w jakieś hobby, które nas pochłonie na 1 000 000%, tak? Bo trzeba znaleźć też trochę tego wolnego czasu na to, żeby faktycznie sobie przemyśleć, czego ja chcę od życia, tak? Jak ja chcę, żeby to, co jeszcze mi zostało życia, dalej wyglądało.
Tak, ale wiesz, jeszcze jest taki, mam tu zapisane, że facet jakby odchodzi kobieta, to też jakby odchodzi, nie wiem jak to nazwać, część poczucia swojej wartości
Oczywiście.
i w tym momencie chcesz to też odzyskać, tak?
Nawet całkiem spora część.
Czyli to cię znowu pcha do tego, a dobra, szybko muszę sobie kogoś znaleźć, nie?
No, to jest ciekawe spostrzeżenie. Faktycznie chyba tak jest. Że w momencie, kiedy się rozstajesz z partnerką i myślę, że tutaj akurat bardziej nawet to przywala facetom niż kobietom. Tak, no bo miałeś coś swojego, bo my mężczyźni traktujemy kobiety jako coś naszego, tak, nasze na wyłączność i w ogóle i nagle to coś naszego z jakiegokolwiek powodu, czy sam ty decydujesz, czy partnerka decyduje, czy po prostu okoliczności zdecydowały, tak?
No coś tracimy, tak?
Coś tracimy i chcemy to bardzo szybko odzyskać, bo my nie lubimy, jak się nam zabiera nasze zabawki. Po prostu, tak? Mamy, to jest taki syndrom utraty, tak? No w sprzedaży się to stosuje pod tytułem dam ci coś do ręki, a potem ci to zabiorę i będziesz chciał to kupić, no. <laughs>
No także tutaj też jakby trzeba popracować nad swoim poczuciem wartości. Co jeszcze? No emocja, tak? Kobiety po rozstaniu płaczą, rozmawiają, analizują, facet milczy, tłumi, działa, tak?
No i tu znowu wracamy do... Tak, facet szuka rozwiązań. To ja pamiętam, że właśnie po tym moim rozstaniu jedna z pierwszych rzeczy... Oczywiście jak już, no najpierw to była próba zróbmy coś z tym, potem jak już gdzieś mi się w głowie poukładało, że dobra, okej, to jest dobra, 20 lat małżeństwa, ale poszło sobie i tyle.
I gdzieś tam jakby to już pogodziłem się z tym, że sobie poszło, to naprawdę następną czynnością taką, którą wziąłem się na ostro, to było właśnie działanie, czyli szukamy nowej partnerki. I tyle. I ja no podszedłem do tego bardzo systemowo. <laughs> Ja jeszcze do wszystkiego, ja po prostu do pracy, do wszystkiego podchodzę systemowo. No. Czyli musiałem wymyślić system, zrozumieć system aplikacji <laughs> randkowych, jak to działa, potem go złamać i potem już szukać <laughs> z wygranej pozycji.
Wiesz co, ja jestem trochę, znaczy ja jestem jakiś czas sam i ta samotność ogólnie dobrze zrobiła, bo ja sobie dużo rzeczy przemyślałem. Przede wszystkim ten mój filtr no, jest zupełnie inny niż kiedyś. I też sobie zdałem sprawę, że wiesz, będąc nawet sam, to jestem ogólnie szczęśliwym człowiekiem, jakby nie mam w tej chwili takiej potrzeby, że jeśli nie mam kobiety, to nie wiem, no nie jestem szczęśliwy, chodzę smutny, płaczę po kątach, tylko no cały czas coś się dzieje, coś sobie robię i ogólnie mam fajne życie. I bardziej jakby patrzę na to, że znalezienie kobiety, no to jakby no ma poprawić moje życie, a nie mnie uszczęśliwić, tak? Czyli niezależnie czy będę z kimś, czy nie, mam już tak poukładane życie, że jest okej, że jest spoko, tak?
No tak, tylko że ty jakby przeszedłeś ten krytyczny moment, tak? Czyli rozstałeś się. Nie wiem, jak to uznać. Przeżyłeś tą żałobę, o tak? Słuchaj, znowu psychologowie twierdzą, że rozwód, jeżeli mówimy o rozwodzie, tak?
No.
Że rozwód to jest porównywalne przeżycie do naszego mózgu jak śmierć najbliższej osoby. Tak nasz mózg to odbiera.
A niektórzy się cieszą, imprezy robią nawet rozwodowe, słuchaj, w sensie, no to co, stypa taka?
To zależy, kto z kim był, no. <laughs> Jakie ma wspomnienia. Znam takiego jednego, co jak dopnie swój rozwód, to będzie robił imprezę, ale
To będzie, słuchaj, to będzie gruba impreza i to <laughs> przyjadą wielcy ludzie tego świata.
to będzie gruby melanż.
<laughs>
<laughs> To będzie gruby melanż, ale też jestem przekonany, że nawet u niego gdzieś tam głęboko pod tymi pokładami będzie jakiś minimalny, ale pojawi się taki syndrom utraty. Bo tak to działa, tak? No coś mieliśmy, czegoś nie mamy.
Nie, w tym wypadku nie. To będzie czysta radość, święto i w ogóle prezydent powinien ogłosić jakiś, nie wiem, dzień wolny od pracy albo coś. Nie, nieważne.
No dobra, przyjedziemy z fajerwerkami.
Tak, petardkami postrzelamy, <laughs> będzie fajnie.
<laughs>
Samotność to męskość. Jeśli nie umiesz jej udźwignąć, jesteś zależny, tak? Czyli od tego, czy masz kogoś, czy nie ma, jakby wiesz, decydować to, czy jesteś szczęśliwy, czy nie, no to ja uważam, że coś jest nie tak. Trzeba umieć żyć samemu. Oczywiście trzeba szukać kogoś i to nie chodzi o to, żeby do końca życia być samemu.
Ale ja jakby po sobie widzę, że jestem sam, jestem spokojny, cenię sobie też ciszę, spokój, dobrze mi to robi i szukam kogoś, kto wypełni ten spokój, ale nie za wszelką cenę, tak? Nie, nie, nie.
Ale wypełni ten spokój spokojem, a nie chaosem.
Znaczy nie, no tak, dokładnie, nie, że nie sprzedam duszy diabłu, tylko raczej chcę kogoś, kto to moje życie w jakiś sposób poprawi, a przynajmniej nie pogorszy, a nie za wszelką cenę idę jak w dym, bo no już miałem takie sytuacje i wiem, jak to się kończy.
<laughs> Okej. Ja na razie nie mam jeszcze złych doświadczeń z tym związanych, <laughs> więc...
No, słuchaj, dobrze trafiłeś, jak dobrze trafię, to też się tutaj pochwalę na antenie, czy na wizji, czy jak to w ogóle można nazwać, że Grzegorz gdzieś tam dopiął deala i jest dobrze, tak? Na razie czekamy, obserwujemy, szukamy. Jak będzie, tak będzie, tak?
Tak, na razie szukasz rynkowych okazji.
Szukamy tylko, ale to jest tak jak z samochodem, nie? No, jedziesz oglądać, no i wiesz, jedni się napalają, od razu kupują, czasem mają farta i kupią dobrą furmankę, a czasem, wiesz, kupią gruza, wydadzą trochę kasy, no i później się bujają po mechanikach, tak? Się okazuje, że ta okazja nie była okazją i trzeba było troszkę dalej poszukać i a może trochę więcej zapłacić, tak? I kupić auto z niższym przebiegiem.
Tu się zgadza, ale widzisz, bo teraz mi pewną myśl poddałeś, że no mi dość szybko poszło, że tak powiem, znalezienie fajnej dziewczyny. Ale właśnie ja tak dokładnie robię z samochodami, jak ty powiedziałeś. Ja po prostu jadę i kupuję.
No dobrze, no słuchaj, no, jeśli masz szczęście, masz jakieś wyczucie, tak, no
No na razie odpukać mam <laughs> szczęście, jeszcze żadnego złomu nie kupiłem.
to spoko, nie?
<laughs>
Tylko wiesz, jakby to tak jak słuchaj, na rynku samochodowym jest, wiesz, wiele aut bitych, tam olej gdzieś tam cieknie, kręcony licznik, tak, i wiesz, też się można nadziać. Na pierwszy rzut oka przyjeżdżasz, no panie, wszystko super, tak? Tylko brać i jeździć.
No ja, ponieważ nie uważam się za eksperta od samochodu, zawsze staram się kogoś ze sobą zabrać, kto się zna na tym <laughs> lepiej niż ja. I widzisz, i to jest na przykład minus randkowania, bo tam nie zabierzesz ze sobą kogoś, kto się zna na tym lepiej niż ty. To ty musisz podjąć sam decyzję.
Tak, ale jak masz jakiegoś ogarniętego, wiesz, koleżkę i mu tam powiesz, słuchaj, ta dziewczyna taka i taka, a zazwyczaj jak kobiety mają to, jak im się pozwoli mówić, to one zawsze powiedzą trochę za dużo niż powinny i można się dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć. Jeśli okaże się taki tolerancyjny, że tam wiesz, to, tamto, ty rozumiesz, wielu partnerów miała, wiesz jak tam, spoko, ty to tolerujesz, wszystko ten, to ona później jakby sama się otwiera i sama się podkłada i dużo naprawdę nie trzeba, wiele sprytu, żeby od kobiety dowiedzieć się wielu rzeczy. Wystarczy się przedstawić w takich superlatywach, że ty jesteś tolerancyjny, ty dużo rozumiesz, tobie to nie przeszkadza, ty wiesz jak jest. Same ci wszystko na tacy wyłożą.
<laughs> Okej. Dobra, mamy tam jeszcze jakieś kolejne punkty?
Nie, wyczerpaliśmy chyba większość tutaj rzeczy.
Tak.
No dobra, to skoro wyczerpaliśmy naszą listę punktów, to w takim układzie tylko gwoli podsumowania. Bycie samemu nie musi być straszne, to po pierwsze.
Nie jest straszne.
Ale bardzo wielu osobom się wydaje, że będzie straszne. Można sobie z tym poradzić właśnie dzięki znajomym, przyjaciołom i generalnie zagospodarowaniu własnego czasu. To jest istotne chyba, żeby sobie umieć zagospodarować czas.
Tak, robić coś fajnego, to na co żeście nigdy nie mieli czasu, albo była partnerka nie chciała, żebyście to robili.
A poza tym też no, bycie samemu przez jakiś czas, jeżeli ktoś tego nie zaznał nigdy w życiu, bo bardzo wielu ludzi ma taki, znaczy facetów, kobiet chyba zresztą też, ma taki schemat, że no najpierw byli w domu, jakaś tam, to wiadomo, że byli rodzice, szkoła, studia. Stosunkowo niewiele osób na tych studiach już funkcjonowało samodzielnie, bo w jakimś internacie, ale nawet jeżeli funkcjonowali, to tam też było jakieś duże grono znajomych zazwyczaj, bo to studia. Potem tam poznają jakąś kobietę, mężczyznę, w zależności od tego, o kim mowa, tak? Powstaje jakiś związek, wyprowadzają się. I jak tak sobie to przeanalizujesz, to ci ludzie nigdy nie są sami. Nie ma takiego momentu w życiu. I jeżeli nagle ten związek się kończy, powiedzmy, nie wiem, po 10 latach, tak? Poznałeś sobie dziewczynę na studiach, 10 lat z nią mieszkasz, po 10 latach z jakiegoś powodu związek się rozpada, mieszkasz sam, to ty, kurczę, nie masz tego doświadczenia nawet mieszkania samemu.
Mieszkasz sam, tak. No nie,
Tak? Bo nigdy go nie miałeś.
wracasz do pustego domu, mieszkania, pokoju, kiedyś zawsze ktoś był, tak?
No.
I miałeś to przeświadczenie zawsze z tyłu głowy, że jest ktoś, a nagle no sorry, no nie ma nikogo, tak? I z tym się też trzeba nauczyć żyć przynajmniej jakiś czas.
No.
To wzmacnia generalnie i hartuje, także
Ja na przykład miałem takie doświadczenie mieszkania samemu, bo ja bardzo szybko się wyprowadziłem z domu od moich rodziców.
ja miałem 16 lat, już do internatu się ten, no.
No to do internatu, a ja powiedzmy z domu do wynajętego na początek gdzieś tam jakiegoś pokoju, potem mieszkania, różne były tego losy w międzyczasie, ale będąc, no nie wiem, miałem 19 lat, coś takiego chyba.
No ja do szkoły średniej jak szedłem, 16 lat miałem, no.
Nie wiem, czy już miałem 19, tak? I przez wiele, wiele lat mieszkałem samemu, bo praktycznie do, nie wiem, no myśmy chyba rok przed ślubem, czy 2 lata przed ślubem zamieszkali z moją byłą żoną. A tak przez wiele lat mieszkałem sam.
No to nie, to ja nie mieszkałem, otaczałem się dużą ilością ludzi, bo w internacie, no.
Miałem jakby znajomych grono, tak? Nawet takich, że wystarczyło, że wyszedłem z bloku, w którym wynajmowałem mieszkanie, przyszedłem na drugą stronę ulicy i tam mieszkali kolejni moi znajomi, u których się robiło imprezy.
Okej, ale jakby,
Wtedy jakby znaliśmy się i spotykaliśmy się z moją partnerką, wtedy potem żoną, ale nie mieszkaliśmy razem przez bardzo wiele lat. Bo my się poznaliśmy, jak ona była w klasie maturalnej, a zamieszkaliśmy, jak ona kończyła studia, no.
dobra, ale miałeś, okej, ale miałeś takie przeświadczenie, że jest coś obok i zawsze wiesz, to jest też inaczej, nawet jak mieszkasz sam i że wiesz, że ktoś jest, nie? No,
Tak, ale uczysz się wtedy tego schematu, że bycie samemu też jest fajne.
pewnie, że jest fajne.
Tak, że jeżeli mieszkasz sam, masz tą świadomość, że masz tą partnerkę, tak, no to jest tak jak w tej chwili.
Jakiś czas jest fajny, oczywiście.
Ja w tej chwili nie mieszkam przecież ze swoją dziewczyną, tak?
I jakby uważam, że jest to na dzisiaj całkiem fajny układ, no bo ona ma swoje życie, swoje obowiązki, w których musi funkcjonować, tak? Ja mam jakieś tam swoje, ale z drugiej strony mamy te momenty, kiedy właśnie, owszem, każdy za każdym tęskni, ale masz tą wolną chatę, masz tą ciszę, masz ten spokój. To też ma swoją wartość.
Ale oczywiście ja tu nie chcę <laughs> gadać o plusach, bo to nie chcę zniechęcać ludzi do związków, tak? Zresztą
Nie, właśnie nie chodzi, tylko chodzi o to, żeby jakby nie popadać w tą skrajność, tak, że oj, zostałem sam i teraz muszę koniecznie załatać tę dziurę, tak? To nie jest, kurczę, dziura w statku, tam woda się nie wleje, nie zaleje was, no, nie utoniecie.
nie. <laughs> A możecie się rozwinąć, wykorzystać ten czas i poznać sobie dużo lepszą kobietę za jakiś czas niż teraz na szybko, tak?
No.
To jest taka trochę też inwestycja, tak? Masz czas, inwestujesz w siebie i za jakiś czas, no ta nagroda może być większa niż jeśli podejmiesz, jakby weźmiesz tą nagrodę tu i teraz spotkasz kogoś z przypadku, nieważne czy mężczyzna, czy kobieta, tak?
Mhm. Odroczona nagroda jest wyższa niż ta, która jest natychmiastowa, no.
Tak, odroczona gratyfikacja.
<laughs> No.
Okej, tym miłym akcentem chyba wyczerpaliśmy temat. Czekamy na wasze opinie, sugestie. Dajcie nam tam parę subów jeszcze jak możecie. Będzie nam miło. Trzymajcie się, cześć.
Na razie, cześć.